Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Jak na razie poseł Suski zrobił mi dzień, bo poseł Suski jak coś powie z taką swoją lekkością i z oglądem sytuacji, to zostaje na dłużej i z państwem też pewnie na dłużej zostaną słowa posła Suskiego.
To z tobą zostaje na dłużej.
Nie tylko o tym, że niby jesteśmy w Unii, ale też różne jeszcze inne rzeczy będziemy dzisiaj przytaczać. Cytatów jest kilka. Szósta minęła. Zaczynamy dzień. Małgosia Kukuła i pierwszy dziś serwis.
Zapraszam. Prezydent zapowiedział, że postara się jak najszybciej przeanalizować nowelizację ustawy o Sądzie Najwyższym. Rozstrzygnięcie nastąpi najszybciej, jak to będzie możliwe, zaznaczył pytany o to, czy podpisze ostatecznie przyjętą przez parlament nowelę ustawy. A przypomnijmy, Sejm odrzucił wczoraj 23 z 29 poprawek senackich do nowelizacji ustawy o Sądzie Najwyższym likwidującej jego Izbę Dyscyplinarną. Poparcia nie zyskały wszystkie kluczowe poprawki dotyczące m.in. unieważnienia orzeczeń likwidowanej Izby. Zmian w funkcjonowaniu wymiaru sprawiedliwości oczekuje Komisja Europejska. Bez przywrócenia praworządności nie będzie wypłaty pieniędzy z Funduszu Odbudowy. W kolejnych miesiącach inflacja będzie jeszcze rosnąć, prognozuje szef Narodowego Banku Polskiego i dodaje, po nowym roku inflacja będzie pod kontrolą i spadnie do około 6%. To słowa Adama Glapińskiego dzień po tym, jak Rada Polityki Pieniężnej zdecydowała się na kolejną, dziewiątą już z rzędu podwyżkę stóp procentowych. Główna referencyjna stopa procentowa wzrosła do poziomu 6% i to najwyższy poziom od 14 lat. O kolejnej podwyżce stóp procentowych i działaniach Narodowego Banku Polskiego mówił w Faktach po Faktach Szymon Hołownia. A teraz w serwisie pytania o zakup przez premiera Mateusza Morawieckiego w ubiegłym roku obligacji wartych ponad 4,6 miliona złotych. Jeszcze w środę rzecznik rządu Piotr Miller mówił na naszej antenie, że tutaj cytat, to nie jest żaden problem, aby powiedzieć, jaki jest to rodzaj obligacji. A wczoraj ponownie o to pytany powiedział, że premier udziela odpowiedzi tylko do których jest zobowiązany przepisami prawa. A o zakup obligacji premiera próbował też dopytywać nasz reporter Adrian Zaborowski podczas wizyty szefa rządu w Rudkach-Kossakach, to na Podlasiu. Mateusz Morawiecki ignorował te pytania. Do tego tematu będziemy wracać we Wstajesz i wiesz. Wolny Związek Zawodowy Pracowników Poczty chce wyciągnąć 18 zastępów Straży Pożarnej walczyło z pożarem zakładu produkującego okapy i pochłaniacze, to w Sanoku na Podkarpaciu. Jak poinformowały służby, nikt nie został ranny. Tragiczny wypadek w Gotkowicach w Małopolsce. Nie żyje ojciec i jego półtoraroczny syn. Do zdarzenia doszło na Krajowej 94 na wysokości miejscowości Przeginia na trasie Olkusz-Kraków. Rosyjska agresja na Ukrainę trwa już od 107 dni. Wojska rosyjskie zniszczyły mieszczącą kryte lodowisko halę sportową w Siewierodoniecku w obwodzie ługańskim na wschodzie Ukrainy. Poinformował o tym szef władz obwodu Sierhij Hajdaj. O miasto toczą się ciężkie walki między siłami ukraińskimi i rosyjskimi, o czym mówił w wieczornym wystąpieniu prezydent Wołodymyr Zełenski.
Co najmniej 3 osoby zginęły w strzelaninie w amerykańskim mieście Smithsburg.
Dzień w dzień, codziennie ze Stanów informacje o kolejnych strzelaninach.
Strzelaniny.
Tutaj jedna i stosunkowo mało ofiar, mało, mało tych, którzy dostali kulami, ale no, ostatnie dni no to już właściwie w dziesiątkach można liczyć tych, którzy zostali poszkodowani bądź zginęli w tych strzelaninach w Stanach Zjednoczonych. Jak na razie nierozwiązywalny problem.
I ostra dyskusja na ten temat w Stanach Zjednoczonych i podzielone społeczeństwo.
I podzielone Stany, tak, na dwie części, społeczeństwo, politycy generalnie. Małgosia Kukuła, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
10 minut po godzinie 6. Studia.
Niestety.
Zabieramy się za robotę. Małgosia Kukuła, serwis jest w pół do siódmej.
<laughs> Zapraszam.